Na krakowskich Błoniach. Wcześniej uczestnicy mszy przeszli w Białym Marszu Wdzięczności. Marsz nawiązywał do tego z osiemdziesiątego pierwszego roku po zamachu na Ojca Świętego i wtedy i dziś wszyscy szli w milczeniu. Wówczas protestowali przeciwko złu na świecie. Dziś dziękowali za to, co dla świata, Polski i każdego z osobna zrobił Ojciec Święty. W Warszawie przez całą noc trwało czuwanie przed kościołem Świętej Anny. Wcześniej na placu Marszałka Piłsudskiego odbyła się msza akademicka. Góralską muzyką, tak bliską sercu papieża i wspólną modlitwą żegnano Ojca Świętego w Beskidach. W nabożeństwach odprawionych w Szczyrku i Istebnej wzięli udział ci, którzy tak jak Ojciec Święty ukochali góry. Grali Ojcu Świętemu do nocy.
I na koniec kilka pogodowych porad dla Polski.